Jak w trzech sposobach wykorzystać linię trendu do tego, aby poprawić swoją efektywność na rynkach finansowych? Jak nie zostawiać z akcjami, które zaraz zaczną spadać, lub jak dokonać transakcji z bardzo małym, wąskim stop lossem, kiedy rynek odbija, tak jak na przykład na PZU, kiedy robiły się dołki w 2020 roku, kiedy też informowaliśmy o tym podczas naszych podsumowań sesji, w jaki sposób właśnie to wykorzystywać, te momenty, jak łączyć linię trendu z innymi narzędziami, jak pokazywać, jak interpretować zachowanie ceny, w jaki sposób na przykład na akcjach KGHM-u można aktualnie interpretować zachowanie rynku dzięki właśnie liniom trendu, dzięki jednej linii, która została tutaj wyznaczona. Jak to robić poprawnie, jak to wykorzystywać. To wszystko już w środę, 16 lutego, godzina 20. Trzy sposoby na praktyczne wykorzystanie linii trendu. Serdecznie zapraszam. Marcin Tuszkiewicz ze squaber.com.